Siema, z tej strony Qbx, witam i zapraszam Was na kolejny odcinek serii My Team z NBA 2K14. Zaczynam tradycyjnie od pokazania Wam składu, jaki wystąpi w dzisiejszym odcinku. Trochę się pozmieniało w stosunku do odcinka poprzedniego. Wyleciały z pierwszej piątki dwie legendy i doszły Signature Skille dla dwóch moich zawodników. Pierwszy z nich, Kyrie Irving, otrzymał Signature Skill Finisher, natomiast Mitch Richmond Deadeye. Czy to będzie śmierć dla mojego rywala? Mitch Richmond z takim skillem? Zobaczymy. Na trójce Paul George, wraca nie Chris Mullin, on nawet wyleciał z rotacji. Na piątce David Robinson i na czwórce Larry Johnson. Tu się nic nie zmieniło, natomiast jak wygląda ławka? Isaiah Thomas, Rudy Gay, James Worthy, który ostatnio radzi sobie trochę słabiej, Monta Ellis, Blake Griffin, który nie zaimponował mi zbytnio w poprzednim odcinku, ale damy mu jeszcze jedną szansę, Gail Goodrich, którego też musimy sprawdzić, i Al Jefferson. Wszystko jasne, to zaczynamy. Ja tym razem zagram w jaśniejszych strojach Portland Trail Blazers, natomiast mój rywal w pomarańczowych, dość oryginalnych Golden State Warriors. Pierwsza akcja meczu i zaczynamy od mocnego uderzenia. Piękna trójka Kyriego Irvinga i oby tak dalej. Akcja mojego rywala, jedna z pierwszych, trójka Tony'ego Parkera, który spudłował, a to było jedno z niewielu jego pudeł w tym meczu. W odpowiedzi alley-oop. W taki sposób dość banalny skończył tą akcję David Robinson. Tutaj widzicie styl bronienia mojego rywala, bardzo wysoko wychodził rozgrywającym, liczył, no właśnie, nie wiem, na co liczył, bo tak naprawdę przechwyt w takiej sytuacji, jeśli gra się z ogarniętym przeciwnikiem, no jest praktycznie niemożliwy i zostawia się dziurę w obronie, którą, tak jak widzieliście, bardzo łatwo wykorzystać. Wzorem mojej kariery od razu zgubione krycie po wybiciu z autu Isaiah Thomas.
Excellent communication.
A tutaj to, co tygrysy lubią najbardziej, a przynajmniej ja, rozrzucenie piłki po obwodzie i zobaczcie, ile dzięki temu miejsca powstało w farbie. Monta Ellis wiedział, co z tym zrobić. Prowadzę w tym momencie 4 punktami, ale niestety nie udało mi się odskoczyć w żadnym momencie tego meczu. Mnóstwo strat, nie najlepsza obrona i to, co robili ze mną Tony Parker i Monta Ellis w drużynie mojego przeciwnika, to wołało o pomstę do nieba. Jesteśmy w drugiej kwarcie. Przegrywam w tym momencie 2 punktami i zaczynał rozgrzewać się Mitch Richmond. Pierwsza jego trójka w tym meczu, nie jedyna, nie ostatnia, sporo tego było. A to jedna z moich ulubionych zagrywek po wybiciu z autu, ponieważ gdy ktoś poluje na przechwyt, odpuszcza gościa wprowadzającego piłkę do gry, no i tak to się kończy. Tutaj kolejna trójka, kolejne pudło, jedziemy z kontrą, będzie alley-oop. No nie tym razem. Wykorzystałem Kyriego Irvinga i chyba w tym momencie zadziałał ten Signature Skill Finisher. Zresztą on działał bardzo dobrze w tym meczu, tak mi się przynajmniej wydawało. Kolejna akcja, tym razem bez kontaktu. Izolacja.
Chociaż mój rywal w dalszym ciągu prowadził 4 punktami, to w meczu trzymał mnie Mitch Richmond. Kolejna jego trójka, 33-32. Niecała minuta do końca pierwszej połowy i kolejna akcja Mitcha Richmonda. Tu trzeba było zdobywać punkty i proszę bardzo, nie można tyle zostawić miejsca Mitchowi, on to zdecydowanie wykorzysta. Mitcha Richmonda krył Trevor Ariza, więc nie byle jaki ogórek, a tutaj Pachulia pudłuje dunka, a w odpowiedzi szybkie rozegranie piłki Larry Johnson i zupełnie bez energii zadankował. Jak nomen omen jakaś babcia. Proszę bardzo, powtóreczka, uwiesił się na obręczy. Co to dla niego? 43-36, 7 punktów straty. Nie wyglądało to najlepiej. Ostatnia instancja, Mitch Richmond zdobywa punkty, 5 punktów straty. Dlaczego akurat taki wynik? To już o tym wspominałem. Monta Ellis, Tony Parker wyprawiali niesamowite rzeczy. 21 punktów Tony'ego Parkera na ten moment. 8 na 11 z gry, był nie do powstrzymania. Przyszedł nawet moment, że w czwartej kwarcie krył go Paul George. A i tak na niewiele to się zdało. Tutaj kolejna akcja Larry'ego Johnsona. Tyłem do kosza, przodem do kosza. Nie mogłem się zdecydować. Najważniejsze, że są punkty. 5 punktów straty, wybijam z autu, trzeba coś dobrego zagrać. Isaiah Thomas wbija w farbę i fatalnie, fatalnie jeszcze próbowałem podawać. Dramatycznie to wyglądało. Tony Parker zrobił to, co praktycznie robił przez całe 3 kwarty i najwyższa przewaga mojego rywala, 8 punktów. Kolejne rozrzucenie piłki po obwodzie, zgubiona obrona, Rudy Gay tym razem za 3 trafia, 5 punktów, a odpowiedź mojego przeciwnika może być tylko jedna, Tony Parker.
This thing going, guys. I love seeing
Nie mam pytań, <laughs> tak to właśnie wyglądało i znowu 8 punktów. Minuta do końca trzeciej kwarty. Isaiah Thomas przy piłce, zagramy playsa floppy numer 3. Jeszcze do końca ich nie rozróżniam. Rzadko je stosuję, muszę się tego nauczyć. Monta Ellis i tak świetnie wychodzi po zasłonie. P plus ocena, ale najważniejsze, że wpadło. Kto wie, może i dla niego znajdzie się jakiś signature skill. Deadeye? Bardzo podobnie go wykorzystuje jak Mitcha Richmonda, także czemu nie? I proszę bardzo, jak wracać do gry, to właśnie w takim stylu. Już tylko 4 punkty i zobaczcie to jeszcze raz, jaka energia. Rudy Gay, tego brakowało w poprzednich meczach. Pięknie to wyglądało. Kolejna akcja, tym razem Blake Griffin, ale nie chciałem oddać jednego posiadania mojemu rywalowi. 8 sekund to by było dużo czasu, a tak zostawiłem mu tylko 1,5 sekundy.
a little more fight.
Wracamy do gry, już tylko 2 punkty straty, a czwartą kwartę zaczęliśmy na tyle skutecznie, że już jest remis 59-59 i trójki też przestały siedzieć mojemu rywalowi, chociaż grał nawet w 6. Zobaczcie, tutaj bierze udział w grze nawet trener. A Mitch Richmond zaczął szaleć, proszę bardzo, zaczynamy odjeżdżać. 3 punkty, 59-62. I tutaj gramy już na spokojnie kolejnego playsa. Marzyła mi się druga trójka Mitcha Richmonda, to by było coś. 6 punktów prowadzenia na tym etapie meczu. Mitch Richmond wychodzi za zasłony, świetnie rozegrany place. Tylko dwójka, ale zawsze coś, 5 punktów przewagi.
Szybka odpowiedź mojego rywala, oczywiście trójka, tym razem Monta Ellis i Trevor Ariza. No jasne, no i jasne i znowu przegrywam jednym punktem. Niesamowite, nie dało się tego po prostu bronić. Kolejna zagrywka na Mitcha Richmonda, trójka z obrońcą na twarzy. Mitch Richmond, dwa słowa. A jaki efekt? I zobaczcie tą akcję, bo naprawdę warto, jak tu wypracowałem tą sytuację dla Mitcha Richmonda. Jedna, druga penetracja i proszę bardzo, Mitch Richmond po raz kolejny niepilnowany i kolejne punkty, 73-71, a 50 sekund tylko do końca meczu, decydujące fragmenty spotkania. Czyżby znowu Mitch Richmond? Nie, tym razem Paul George sam. Wejście pod kosz, 4 punkty przewagi. Właściwie można by powiedzieć, że po meczu, chociaż Tony Parker odpala trójkę, no i na szczęście nie trafia. Teraz już musi faulować mój rywal, 4 punkty przewagi. Jest nieźle, Tony Parker trafiał cały mecz, w najważniejszym momencie spudłował, ale tutaj przechwyt Tony'ego Parkera i będzie szansa Trevor Ariza za 3 i pudło. Na całe szczęście pudło, Kyrie Irving to zbiera i wychodzimy. Tego już chyba nie przegramy. Faulowany Mitch Richmond, także muszą być to pewne, celne rzuty wolne. Tak było. Tony Parker po raz kolejny pudłuje i to już jest koniec meczu. Wygrywam to spotkanie 80-73. Chociaż nie było łatwo, grałem naprawdę fatalnie, poszanowanie piłki żadne. No i Tony Parker z Monto Ellisem rozmontowywali moją obronę. Trafiali przez cały mecz niesamowite rzuty, ale był jeden lepszy zawodnik, Mitch Richmond. Spójrzcie na to, 28 punktów, 5 na 6 za 3. Także signature skill wydaje mi się zadziałał, 10 na 15 z gry. Kyrie Irving 13 punktów, Larry Johnson 11 punktów i aż 12 zbiórek. Niesamowity mecz babci. David Robinson 8 zbiórek, Isaiah Thomas, Paul George tylko 2 punkty jako starter, słabiutko 1 na 6 z gry, James Worthy 0 i Gail Goodrich również 0, a tutaj statystyki drużynowe, tak zakończymy ten odcinek. I co tu można powiedzieć? 64% skuteczności za 3 punkty, tak właśnie się gra, 33% mojego rywala, aż 5 trójek celnych więcej, 11 moich strat, co jest wielkim dramatem, ale tylko 10 punktów udało się zdobyć mojemu rywalowi z tych strat. On też zresztą miał ich sporo, bo aż 8, ja zdobyłem z tego 8 punktów. No i co? I to by było wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało i z chęcią zobaczycie kolejny. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się. Cześć!